Proszę Państwa, jesteśmy tutaj na terenie głównego budynku tego oto hotelu. No, hotelu, resortu środkowo-wypoczynkowego. Mam bilard. Jej. Czekaj, sobie wyłączę to. Ja sam nie jestem w stanie tego zrobić, zrobię to gdzieś potem. Ale szeroko kąta mi się trochę nie podoba. E, no i teraz właśnie wracamy, bo dzisiaj, ja nie wiem, może jaka jest różnica w jakości, a chodzi po prostu o to, że mam inny sprzęt niż normalnie, bo on jest bardziej kompatybilny, ten obecny. I wracam teraz na dół i widzimy się gdzieś w następnym ujęciu. To jest druga część. Do zobaczenia. Proszę Państwa, jesteśmy na basenie, siedzę sobie tu w, w bąblowatym jacuzzi i jest fajnie.
Dziewięć, siedem,
Jest bardzo fajnie. A szerokokątna kamera jest dziwna. Przynajmniej dla mnie.
Co?
Bo według mnie teraz tego klapka nie powinno było widać, ale widać, bo to jest szerokokątna kamera. Także jakby no, gdzieś się widzimy tutaj w czasy, w czasy, odpoczynek weekendowy pełną parą.
Na ten Nie wiadomo,
Tak, celowo dałem om dwa razy. No i, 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 i to miało być śmieszne i chyba było. E, także no, ta, ta, ta łapa to jest łapa mojej e, kuzynki. E, imienia i nazwisk nie będę podawać, e, bo nie. E, a my się zobaczymy w następnym ujęciu. Dziękuję Państwu za pobyt tutaj, fajnie z nami, jej, nie? No. Także fajnie było. Do, do, do zobaczenia na następnym ujęciu. E, siedzimy tutaj sobie w e, cie, ciepłej beczce, to, że, że, jacuzzi bez bombli, tak to podsumuję, że, że, żeby, że, że, żeby tu, no to podsumuję tak, żeby jacyś, co nie ogarniają, wiedzieli, że jacuzzi bez bombli i tyle. E, no i, i, i super i widzimy się za chwilę.
A to już jest w przeciwieństwie do beczki ciepła, to jest beczka zimna, czyli jest bardzo zimna woda. Ja nie wchodzę, bo nie lubię zimnej. Do widzenia, do zobaczenia. No to proszę Państwa, jesteśmy tu w dużym basenie i jest to basenowo. Ha, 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 bardzo, bardzo, suchar, bardzo suchy suchar to był. Jest basenowo. Jest basenowo i właśnie w tym momencie e, tutaj was zabieram Państwa w podróż po basenie pełnym basenowości i i nazywa się basenowo. I ja się z Państwem widzę na kolejnym ujęciu. My chyba już wszystkie atrakcje na tym basenie zwiedziliśmy, bo tam sauny, groty sauny jazda. A mnie zaraz sobie bawić. Do zobaczenia! Uuu. Także już zaraz wchodzę, korzystam z szatni, zabieram się. Do zobaczenia na następnym ujęciu. Najprawdopodobniej już na zewnątrz. Jesteśmy, proszę Państwa, tutaj nad brzegiem rzeki, która sobie tędy fajnie bardzo przepływa. Ja zrobię zaraz parę zdjęć do użytku tutaj mojego, e, bo muszę je zrobić. A ja zapraszam na kolejne ujęcie. Skoczyliśmy sobie na lody. Jej, bardzo fajnie. Do zobaczenia na następnym ujęciu. No to po lodach to tutaj czas na partyjkę szachów jest. Partyjkę szachów rozgrywam, ja gram czarnym. Właśnie już skończyliśmy obiad. Teraz po obiedzie, no, jest właśnie to, że obiektyw szerokokątny ma to do siebie, że on mi nie pozwala na nogi postawić na starej kamerze. Jak na przykład spotykałem sobie zeszły odcinek, on był nagrany tamtą kamerą, to mam ten komfort, że ja wiem, gdzie co jest i że tak jak rzucę, to moich nóg na pewno nie będzie widać. A w tej kamerze obiektyw jest szerokokątny i to właśnie dlatego tak działa. A my teraz sobie pójdziemy na spacer. Na spacer sobie pójdziemy. No i bo zjedliśmy już tutaj obiad, właśnie zaraz pójdziemy na spacer. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam na kolejne ujęcie. Spotkaliśmy domek.
Jakby przy drzewie. To jest domek taki, no dobra, domek na drzewie. To tak dużo ludzi na tę konstrukcję wypowiedziało, więc jest to domek na drzewie. I właśnie tym domkiem na drzewie kończę to ujęcie. Do zobaczenia za chwilę. Proszę Państwa, ale pan znowu, Państwo znowu spod domku tak nagram, żeby Państwo wiedzieli, gdzie się podziewam. Podziewam się w... Na basenie będę się podziewał, ale nie pójdę Państwa na basen, bo już tam z Państwem byłem. Więc po co mam Państwu znów basen pokazywać? Nie, tak bez sensu. No właśnie, więc ja kamerę zostawiam tu na gruncie i ja z Państwem się widzę w kolejnym ujęciu. Już minie trochę czasu, pewnie godzina, półtorej. Ja wrócę z basenu. Do zobaczenia. Do zobaczenia, powiedziałem. Swoją drogą, tak wygląda nasz domek w całej okazałości swej pięknej. No. Ja zapraszam Państwa na kolejne ujęcie. Jakoś tak będę trzymał kamerę, żeby te moje nogi tak Państwu w obraz nie wlatywały. Mówię, szeroki kąt. No teraz nie powinno widać moich nóg. Na takiej kamerze, na której pracowałem zawsze. Tak o. Według mnie nie powinno widać teraz. No. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Jeszcze raz zabieram Państwa na tą piękną rzekę z tym moim szerokokątnym obiektywem. No, bardzo piękna jest ta rzeka. Zapraszam Państwa na kolejne ujęcie. Proszę Państwa, się teraz taktycznie wybieram na kolację i zobaczymy się gdzieś w jakimś miejscu. Już jak zjem kolację, to gdzieś się po kolacji zobaczymy. Do zobaczenia. Gdzieś. Bo w sumie nie planuję nic. Albo już na podsumowanie jakby dzisiejszej drugiej części. No zobaczymy. Po kolacji ja sobie tu zrobię chillaucik. A takiej oto plaży. Tak, mhm, palmy w tym klimacie, tak na pewno. Yy, w sensie niby mogą być, ale one są jakoś zakopane, jakby zasypane, nie? Bo stricte zakorzenione być to raczej tak słabo, średnio. Yy, no, bardzo słabo i bardzo średnio. Yy, No, ja Państwa zapraszam na kolejne ujęcie. I to bardzo kolejne ujęcie. Do zobaczenia. Tak. Ja od dzisiaj od samego rana chodzę w sandałach, to ba- bardzo nawiązuje. <laughs> Do widzenia, do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Proszę Państwa, tu sobie za chwilę będziemy rozegrywać gdzieś na tam pole golfowe jest. Partyjkę w golfa sobie tu rozegramy taktycznie. No a ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia na kolejnym ujęciu, bo jest fajnie, nie? No a ja, a, a ja tutaj zdecydowałem się, że będę kopał dół i przy okazji w ogóle zdjąłem buty. No, a tu obok siedzi pan Igor Feliksiak. Tak, mhm, no właśnie. Do, do, do zobaczenia tutaj. Właśnie. Do zobaczenia bardzo. Proszę Państwa, właśnie skończyłem sobie tutaj grać w golfa. Skończyliśmy w minigolfa grać i teraz właśnie się zwijamy po polach, dolinach, nie wiadomo czym, do naszego domku. Do zobaczenia. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Proszę Państwa, to jakby tutaj podsumowanie zrobię na szybko. Takie był odcinek z całkowitym brakiem kolei, zero pociągów, zero, zero kibli, zero siódemek, zero dziewiątek, zero czegokolwiek, yy, zero żadnego taboru, no, no po prostu nawet peronu, żebym nie zauważył kawałka dzisiaj, po prostu dzisiaj nie było nic. Dzisiaj to był dzień w całkowitości na terenie ośrodka, więc właśnie podsumuję, co tu się działo. Było golf, było fajnie, po prostu hotel ma cztery gwiazdki, ośrodek ma cztery gwiazdki, bo to nie jest taki hotel hotelowy, tylko ten ośrodek jest. No, ośrodek ma cztery gwiazdki, więc to na pewno musi tutaj stawiać dużo yy, jakby rzeczy, udogodnień, bardzo dużo musi być. No, dzisiaj kolacja, także wyżywienie jest jakby pełne w stu procentach, tylko ten obiad lunchowy taki, no bo praktycznie jest to podzielone na śniadanie, lunch i obiad, kolację. Obiad, kolacja za darmo całkowicie, śniadanie tak samo, na śniadaniu szwedzkich. A no właśnie, no, to jest tak jak w tych ośrodkach, kurortach zagranicznych, co się jeździ na wczasy do Egiptu na przykład. To też jest yy, po prostu każde danie to ma szwedzki stół. Nigdzie nie ma czegoś takiego, że zamawiasz z karty, nie? A tu, tu było identycznie, identycznie. Ym, jedyne za co się płaci, to się płaci za lunch. W sensie zupa na lunchu za darmo, ale jest dania stałe, drugie i tak dalej, to albo czwarte, jak się śpiewał Mirosław Czyżykiewicz w kasowym numerze, yy, to, to już się za to trzeba zapłacić. Yy, Ale też jakby w ramach szwedzkiego stołu wszystko jest. E, bądź jak ja to nazywam, półszwedzkiego, bo szwedzki to całkiem już bez krzeseł, bez niczego, bo to się wywodzi od e, faktycznie tak jak przyjęliśmy Szwedów kiedyś, że stwierdzili, że nie, nie, e, chcecie zjeść, to będziecie jeździć na zewnątrz i wystawili mi, wystawili im. Halo, słyszą mnie Państwo, nie? Coś się wygasło, wygasło jak semafor dla Brzechwy. No, marzec już był, trzeciego marca był. To tak, taka dygresja, bardziej smutno. Yy, ale właśnie to jest to, że tak przyjęliśmy Szwedów i, i po prostu wystawiliśmy tylko jedzenie. I jedzenie na stojąco po prostu jedzenie. E, I z tego się wywodzi szwedzki stół, tak. Chodzę tak w jedną i w drugą, bo jakby taki wykład robię, tak mam. E, I no, i po prostu właśnie był szwedzki stół, tak się wszystko w ramach szwedzkiego stołu. Basen jest był dzisiaj dwa razy. E, no, co do golfa, to golfa trochę lubię, więc też fajnie. A inne rzeczy to tak. Powiem Państwu, że bardzo fajnie jako taki ośrodek, cztery gwiazdki, no to już mówiłem, o co tu chodzi, a mm, plaża jest, bo obok się, nad rzeką jest plaża, bo obok przepływa rzeka. E, oczywiście zakaz kąpania się w tej rzece to nie jest tak uregulowane to wybrzeże, żeby to miało sens. Pływanie tam, żeby to było bezpieczne, ale spływy kajakowe po tej rzece, no ja płynąłem, no bo taka sytuacja, ale, ale, ale rzeczy tak gdzieś jak są. I, i jeszcze ostatnią rzeczą, którą tu powiem, jest po prostu to, że był super. No to już powtarzam po raz kolejny. I jeszcze to, że zapraszam, to krzesło przesuwam z Państwa cały czas widzieli na ujęciu. E, e, powiem Państwu tak, że do zobaczenia w trzeciej części. E, w trzeciej części, nie, w trzeciej, w trzeciej, tak? A no w trzeciej. A to ja dostałem czegoś, bo mi się wydawało, że, że jest ten. Ale w trzeciej części do zobaczenia. Żegnam się z Państwem. Na razie. Jeszcze raz powtarzam. Do zobaczenia w trzeciej części. Na razie. Do zobaczenia właśnie tam.